Witam was bardzo serdecznie w kolejnym naszym odcinku naszej przygody minecraftowej. I tak, jestem w kopalni. Um, no, poda te, od teraz w moich odcinkach czasami mogę podać wam mojego Skype'a albo coś. Tak, i co sobie dzisiaj zrobimy? <coughs> Przepraszam, dzisiaj mnie kaszel zaatakował. Co dzisiaj sobie zrobimy? Ja już trochę... No, miałem małą przechadzkę po tych cave'ach, ale pomyślałem, że sobie nagram z wami odcinek. I tak mamy naszą zbroję. Nasza zbroja piękna jest. I tak... Nie spotkałem jeszcze mobów. Dlaczego nie spotkałem mobów? Dlatego, że nie dało się tu przeżyć w tej kopalni. Jak widzicie, bardzo dużo zwiedziłem. Ups. Bardzo dużo zwiedziłem. I pamiętajcie, podstawowa rzecz do kopalni. Drewno. Po co nam drewno w kopalni? Właśnie zawsze bierzcie drewno na pochodnie. Ja miałem pełno pochodni i mi się zużyło. Widzicie, że drewna też już mam bardzo mało. To musi nam... O, tutaj mi coś wyskakuje. To musi nam niestety tyle wystarczyć. Ile teraz mamy? Kobla mamy. <coughs> Jak widzicie, ten mój kaszel nieubłagany. I tak, jak, jakbyśmy się zgubili w tych kopalniach, to sobie zaznaczyłem różowego waypointa i tamtego morskiego. Co ten morski e, waypoint oznacza? Ten morski waypoint oznacza takie skrzyżowanie. I bardzo mamy dużo żelaza. Żelazo, żelazo. Ho, ho, ho. I naprawdę węgla to mamy dużo. I odkryłem coś w Pingwin Packu. W Pingwin Packu chyba jest dodany taki mod, który jak są na przykład macie, zwiedziliście sobie jaskinie, cave'y, ale coś wam nie gra. Schodzicie jeszcze raz? Ale nie, <laughs> przepraszam, schodzicie sobie do cave'ów, pełno różnych rud, wszystko tam jest, dosłownie wszystko. Zbieracie to sobie i coś wam potem nie gra. Schodzicie sobie jeszcze raz do kopalni, tak pozwiedzać. I co znajdujecie?
Znajdujecie jeszcze raz te ruty. Tak, jest taki dodany mod do Pingwin Packa, który zezwala się spawnować. Wiecie co, nie będziemy sobie dużo tych, tego zbierali, żeby nie zanudzać was po pierwsze, a po drugie, że mamy bardzo dużo węgla, jak widzicie, i żelaza, drewna nie wziąłem za dużo. I pamiętajcie, zawsze bierzcie wiaderko z wodą też do kopalni, bo jakbyście wpadli w lawę. Mi się już to nieraz zdarzyło, ale uciekłem. Szkielet mnie wepchnął do lawy. A, i nie pomyślałem trochę, bo patrzcie, włącz, e, e, w piekle chciałem sobie nazbierać tych materiałów z piekła w Pingwin Packu, a tyle tam jest tych mobów, jakie, no, i te, jakie moby są tam niebezpieczne. Pam, pam, pam. A tu nic nie ma. Jakie moby są niebezpieczne w netherze. Strasznie. I wy... Chwilka. Nie, mam na jasność. Bałem się, że znowu mi się coś pok-, Ale tak, zaraz tu wrócimy. Tam jest kopalnia. I tak, bardzo dużo już te, tego zwiedziłem. Naprawdę dużo. I odkryłem, że kiedy weźmiecie glowstone, taki w formie proszku, do ręki, to wam świeci. Albo glowstone w tej wersji kwadratowej. Bardzo dużo żelaza, naprawdę. Ale wiecie, do czego prowadzi żelazo w Minecrafcie? Do czegoś naprawdę pięknego. Czyli do shurikenów. Będziemy mieli shurikeny. I dzisiaj tak z nikim nie nagrywam. Naprawdę wkurzyłem się. I... O, przepraszam. Teraz nie nagrywam. A właśnie w tej chwili e, mój komputer przesyła e, filmik na YouTube. Tak nagrałem go wczoraj sobie. E, to jest ten filmik taki, nie wiem. W nim podałem adres mojego Skype. Tam już sobie nie będziemy szli. Ale tak, zejdziemy sobie na, na, do tej kopalni i jak nie znajdziemy Realmite'a, to mnie trafi. Po prostu mnie trafi. Bo bardzo nam jest potrzebny Realmite albo Arelmite. I jaką zbroję będziemy sobie robili? Pomyślałem, że jeśli znajdziemy tego... Mm, jeśli znajdziemy to, to sobie tą zbroję zrobimy. No, ona jest chyba słabsza. O, mocniejsza od tej naszej. To ją sobie zrobimy. Kiedyś. To. Ta zbroja nie jest za dobra. Ale ta... O, to też. Nie patrzę na tę zbroję. A więc tak, tą zbroję sobie... <coughs> Bardzo jestem mądry, kupiłem zbroję. Tak, ten kaszel mnie męczy. No, gdzie to moja, gdzie to zbroja? O, tutaj. O, tą zbroję będziemy sobie robili. Nie jest ona za dobra, ale lepsza od naszej.
Ja wziąłem stąd materiał, wziąłem. Tutaj mamy lawę. Tam bym nie chciał wpaść. Jeśli co, ja stąd odejdę, bo ja... Mi się te guziki mylą, więc... Wolę tam nie iść. Chyba wiecie. I tutaj jest chyba wyjście. Tak, nie będziemy całych tych kopalni zwiedzali. Wiem, to jest też jeden z błędów, ale zejdziemy sobie do tej małej kopalni. Mam tryb pokojowy ustawiony, więc... ale i tak się boję. Mam tryb pokojowy i się boję. Bardzo jestem mądry, prawda? I chwilkę zaznaczymy sobie tutaj waypointa. <coughs> Naprawdę ten kaszel, nie wiem. Chyba sobie szarego waypointa ustawimy. O nie. Tylko co się stanie? O. Nie. Nie no, ustawimy sobie czarny i napiszemy K O kopalnia. Ups. Kropka jeden. O, piękny czarny waypoint. O, bardzo dobrze, że znaleźliśmy kopalnię, bo w kopalni jest drewno. Widzicie? Zbierzemy sobie to drewno, żeby nie musieć wracać na górę. I tak, dwa odcinki chyba kręcę w tej kopalni. A, co musicie zrobić, żeby wiedzieć, że nie oszukuję? Że nie włączam sobie game moda. O, spawnuję, o wiem, spawnuję sobie dwanaście diaksów. No, tam coś jest ciekawego. I zespawnuję sobie dwanaście albo piętnaście, nie, piętnaście diaksów. Nie, ja tak nie zrobię. I to, że możecie, możecie, kurde, zap... nie no, zapomniałem, co chciałem wam powiedzieć. Ja cię. <coughs> No naprawdę ten kaszel nie wykończy. Naprawdę, z pochodniem to mamy krucho. Kicha, bym powiedział. Rzekłbym, że mamy lekki hełm. Przepraszam, mój tata. Tak jak mój tata mi będzie dzwonił cały czas na nagraniu, e, to ja zrobię krótkie cięcie i pójdę tam. Tak, a więc jednak się nie obejdzie bez tego, żeby było małe cięcie, a więc zaraz do was wracam, na razie, cześć. Witam was po przerwie, jeśli słyszeliście takie coś, co moja mama mówiła, to nieważne to jest, tak, mam się zaraz iść obcinać. Mi się nie chce iść obciąć. No. A więc tak, ale pamiętajcie, że nie... Kurde, nie wiem, co mam powiedzieć.
Właściwie to ja bym chciał niżej trochę zejść. Ale nie, wiecie co, pozbieramy sobie tych torów trochę. Nie wiem nam, po co nam tory. Obawiam się, że tam lawa. Jesteśmy po drugiej stronie. Nie, boję się tutaj. Tutaj widzicie taka pułapka, że niby lawa sobie stoi, a ona zaraz poleci. O ile węgla. I widzicie, po to też trzeba mieć zawsze wiaderko do kopalni. Gravel nam jest na razie niepotrzebny. Węgla sobie tam zbierzemy. I jak się wydostaniemy na górę? Tak a propos. Na górę wydostaniemy się kopiąc w górę. Tylko wiecie, co by było najgorsze, gdybyśmy kopiąc w górę naszli na lawę. No. Ale nie, ja cię... Jesteśmy już na takim chwilkę. No, jeszcze o cztery poziomy i powinniśmy znaleźć Realmite'a. Tak naprawdę, naprawdę bardzo bym chciał tego Realmite'a albo Arelmite'a. Żebyśmy mieli lepszą zbroję, bo zbroja ze Squilly naprawdę, kiedy możemy zrobić sobie, no patrzcie, ile możemy sobie zbroi zrobić. Naprawdę. A, musimy też, o, musimy dużo złota znaleźć. Zapomniałem. Kurde. To wiecie co, ja to sobie na osobności też później zrobię. Tak, kaszel nie oszczędza. Piszcie w komentarzach. Kasz... Kaszlu, odczep się. Shazam. No, to Shazam wziąłem, pewnie ktoś wie skąd, a jeśli nie wie, to wziąłem to z takiej Ligi Sprawiedliwych. Fajne naprawdę. No. No, kopimy sobie dużo tego drewienka, żeby było na zapas. Le zapas. Nie wiem, czemu mówię po francusku. Okej, myślałem, że tam była woda. Jeśli wam też się przewidziało, to nie wiem, mam jakieś lagi czy coś. No, wykopiemy sobie... O nie! Po co ja to wykopuję? A jak się to załamie? No to mamy kłopot. A czasami właśnie nie ścinajcie mądrze te w kopalni, bo możliwe, że jest gravel. Uuu, genialna kopalnia! Więc co, przekopiemy się trochę w dół? Nie, nic nie ma.
Tutaj trochę w dół też nic nie ma. Tam mi się nie chce iść. O, myślałem, że dalej, ale to minąłem. Byliśmy. Wykopaliśmy stąd chyba węgiel. Tak, wykopaliśmy. Co, pójdziemy sobie tu. Ale... Zakryję to sobie, bo się boję. Oj, nie macie, nie. O, widzicie? Widzicie, jakim trzeba być uważnym? Aż ta kopalnia jest taka opuszczona. Wiadomo już dlaczego. Tutaj komornik powinien przyjść do tej kopalni. Naprawdę, komornik musi być. O wiem, napiszcie mi w komentarzach numer do najlepszego komornika. To wtedy będziemy mieli załatwioną tą sprawę z tymi kopalniami, bo naprawdę nie da się. Komornik by się naprawdę przydał. A, i takie powitanie Szymona Błachowiaka w tamtym odcinku, to naprawdę ja nie... Ehm, napiszcie, jeśli chcecie... O, skrzynka. No, robię tam sobie jaja. O, nie możemy wziąć. Nic nie widzieliście. <gasps> Nie mamy jedzenia. Czemu nic nie mówiliście? Kobla sobie zostawimy, bo kobel jest nam niepotrzebny. Siekierkę też, łopatę. Wiedziałem. Jeśli co, napiszemy sobie tutaj spawn. <coughs> O, idealnie. Okej. Okay. Spider, spider spawn. Spider spawn. Idealnie. Teraz nasze te, pają nas te pajączki nie zaatakują. Tak, bo gramy na peacefulu. Więc teraz nie jesteście takimi... No.
Okej, trochę za dużo tego żelaza. Chwilka. O, ta gra mnie coś oszukuje. Nas oszukuje. Bo na tym poziomie to już gdzieś jest kopalnia, to ja zawsze znajdywałem Realmite'a. W kanion. Ucieszyłbym się na kanion. Kolejna skrzynka? Nic nie mówię. Ja już naprawdę nic nie mówię. Tak się cieszyłem sk- ze skrzynki. A ona nas ma gdzieś. Kurde, bardzo się cieszę, że tu jest tyle żelaza. Nie chciałbym tam wpaść. Nie cierpię pajęczyn. Pająków też. Jeśli Minecraft Blow to ogląda, to bardzo przepraszam, ale naprawdę nie lubię pająków. Chyba że tych z YouTube. Z YouTube pająki to lubię. A, widzicie? To jest kolejny spawner. Chyba to widzieliście, bo, nie, bo tam nie będziemy skakali nad tą złą nicością. A, i nie wiem, jeśli byście chcieli, żebym nakręcił... A, co do tego Skype'a. Nie, tam sobie teraz pójdziemy. Aleluja. Okej, już się boję. Co do tego... A, jego nie będziemy ludzie zabijali. To jest taki delfinek. Widzę, że jesteśmy na biomie zimowym. Jakbyśmy go zabili, to on ma taką siłę, że naprawdę nie ruszajcie go, chyba że jesteście odpowiednio ubezpieczeni. No bo nie przejdziemy sobie tam. <coughs> Normalnie jakbyście go zaatakowali, to módlcie się, żeby wam nic nie zrobił i... No ja mądrze umiem dobierać skoki. Tak, a nie wiem... Chwilka. O, o no, jeszcze chwilę. O, lawa. O, tu też. Mi się wydaje, że jesteśmy już na dobrym poziomie. Ej, ale nie, jak tutaj nie będzie... Nic nie mówcie. <gasps> Rupi! Okej, już nic nie mówię, już nic nie mówię. Bardzo dziękuję za to, Rupi. Żeby nam tylko do lawy nie wpadło. <gasps> Aż dwa? Łojacie. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Nie! Mój lapis lazuli, nasz lapis lazuli. O, złoto. Złota też, ze złota też się bardzo... O, widzicie? To jest odpowiedni poziom. Chwilkę włączę wam kordy i zapamiętajcie te kordy. Ja się nie znam na tych kordach. O, jesteśmy na poziomie trzysta dwadzieścia ileś.
No naprawdę na koordach się nie znam. Redstone. Bardzo potrzebujemy redstone'a. Widziałem tam redstone'a. Najpierw się tutaj przykopiemy, bo naprawdę przy lawie zawsze e, trafi wam się coś fajnego. Okej, tam nie chcę iść. Uwielbiajcie lawę. Albo i nie. Ja lawę lubię, kiedy się przy niej e, tele... Kuźde. Wiecie co, tak będziemy kopali. O jeden poziom. Przy lawie zawsze jest najwięcej. Widzicie, jaka różnorodność? Widzicie, jaka różnorodność? Chwilkę. Nie mogę już tego wziąć? <gasps> Grzybka sobie wyrzucimy. O nie, będzie... Wiecie, co to oznacza? Wracamy na górę. Niestety będziemy wracali już na górę. Tak. Zapi... Wiecie co zrobimy? Z... Ja sobie zrobię specjalnie wejście do tej kopalni. Więc tak. Ja sobie tutaj jeszcze chwilę pourzęduję. Skoń... Chwilkę, gdzie jest muzyka? Tak, a więc tutaj sobie skończymy. Bardzo wam dziękuję za oglądalność i zapraszam do kanału, który e, naprawdę polecam, do, na kanał mojego kolegi Rabixa. Tak. I pamiętajcie, jeśli chcecie ze mną kręcić odcinki, bo ja prowadzę coś takiego, że gadam z różnymi kolegami i tymi przez Skype'a i razem możemy budować, wszystko robić. I w tym od-, w dwóch odcinkach, których jeszcze nie wrzuciłem, a nagrywam już trzeci, e, będzie podany mój <coughs> będzie podany mój Skype, więc bardzo zapraszam, jeśli ktoś chce nagrywać, to zapraszam, a więc do następnego odcinka, żegnam.